Melduję się ja i dzisiaj będę mówić o ludziach, którzy mówią o innych ludziach w taki sposób, że tym innym ludziom tak ewentualnie, minimalnie troszeczkę może zrobić się przykro. Tak powiedziała z uśmiechem na twarzy. Teraz ubiorę królicze uszy i zacznę gadać. Ale generalnie rzecz ujmując, to ludzie bardzo lubią mówić o innych ludziach i w zasadzie nie rozumiem, jaką to im sprawia przyjemność. Mi też się zdarza siedzieć i gadać na innych ludzi, o innych ludziach, ale wolnego czasu nie spędzam z koleżankami, siedząc przy herbatce i napieprzając w kółko na jedną osobę, bo tak. Zdarzało mi się mówić często i długo i niezbyt przyjemnie na jednego człowieka, ale ktoś musiał mnie wtedy bardzo poważnie wkurzyć i to jest tak zwany hejt sytuacyjny, który w większości wypadków jest raczej wybaczalny, ale dzisiaj to nie o tym. Z racji tego, że temat hejtu, mam nadzieję, został w internecie permanentnie wyczerpany i jak działają hejterzy, wszyscy wiedzą, wszyscy hejtują hejterów, ale hejterzy nadal hejtują ludzi, którzy nie są hejterami. Tak, to dzisiaj skupimy się na tym ważniejszym hejcie, który dzieje się poza internetem w realnym życiu. W większości wypadków nie jest chyba nazywany hejtem, ale u mnie w klasie się tak mówiło, więc niech tak zostanie. Moja dzisiejsza rozkmina. A w zasadzie nie dzisiejsza, bo ona trwa już od dłuższego czasu, ale akurat dzisiaj, trochę wcześniej, postanowiłam o niej pogadać z moim aparatem i moimi pluszowymi kotami znajdującymi się w tym pokoju, więc niech mi ktoś wyjaśni, po co ludzie mówią ludziom przykre rzeczy. W zasadzie to historia tych przemyśleń zaczęła się 19 czerwca, kiedy to po 3 godzinach snu szłam do kościoła na chrzest moich sióstr, kiedy to ksiądz dał bardzo pokaźne kazanie, którego o dziwo słuchałam i które jeszcze <laughs> bardziej o dziwo faktycznie było wartościowe i nie tyczyło się samego Chrystusa i rzeczy z tym związanych. Mówię, że one są złe, ale jednak dobrze, jak Kościół też przy okazji trochę edukuje i wpływa na morale tych ludzi, którzy już tam siedzą. Akurat tak się składa, że zdarza się tam przychodzić dzieciom. Ksiądz poruszył temat tego, dlaczego ludzie mówią sobie przykre rzeczy. Co ci to da, że staniesz przed kimś i powiesz mu, że jest gruby? On ma lustro w domu, widzi, jak wygląda, dobrze o tym wie, twoje uświadamianie tego nie zmieni, a on wciąż taki będzie, dopóki sam nie postanowi ruszyć dupy. Oczywiście są osoby, które będą miały na to iście wywalone i nieważne co im powiesz, one prawdopodobnie zareagują w sposób no tak, coś jeszcze? Czy mogę już iść? I muszę przyznać, że sercem mi najbliżej do ludzi, którzy nieważne co się dzieje, nieważne co ktoś im powie, bądź co się wydarzy w ich życiu, dopóki to nie ma naprawdę głębokiego znaczenia, oni mają to gdzieś.
Gadać się tyle na temat, który można by powiedzieć w dwóch słowach, ale przecież nie wypada. Aczkolwiek ta cudowna umiejętność zawarta w tych pięknych dwóch słowach jest czymś, czego można się wyuczyć, bo chyba nikt jeszcze nie miał tak, że tylko wyszedł z łona matki i uznał: świecie, ja mam wywalone. Więc walcie się wszyscy. To chyba będzie złota myśl na dzisiaj. Czemu ja się tak uczepiałam tych grubasów, którzy wcale nie muszą być grubi, bo czasami jesteś gruba, ląduje do dziewczyny, która jest wręcz przeraźliwie chuda i to ma być żart, ale ona niekoniecznie w ten sposób to odbierze, bo generalnie to nie wiem, czy wszyscy są tego świadomi, ale większość rzeczy powiedzianych dla żartów, zwłaszcza właśnie pod kontekstem figury, wyglądu i innych rzeczy, nie zawsze, nie przez wszystkich i nie od każdego jest odbierana w taki sposób, w jaki teoretycznie powinna być. Nie każdy ma to podejście tego dziecka, które właśnie dzisiaj stworzyłam, które wyjdzie z płodu i zrobi. I niektórych coś, co ktoś tam sobie powie, nieważne czy dla żartu, czy serio <laughs> chcąc mu zrobić przykrość, bo właśnie tego drugiego powinnam się doczepić. Jak ktoś mówi coś, żeby sprawić komuś przykrość, to z tym kimś jest coś ewidentnie nie tak. Ja generalnie jestem typem właśnie tego dzieciaczka. <laughs> Nie byłam taka zawsze, ale teraz taka jestem i jest mi z tego powodu bardzo dobrze, bo generalnie nawet jak coś mnie już dotknie tak bardzo, że muszę sobie posiedzieć, popłakać, nawet bardzo rzadko w zasadzie o tym pomyśleć, po prostu muszę z tym sobie przeżyć jakiś czas, to potem docelowo mam gdzieś. Tylko że ja zazwyczaj bardzo szybko podejmuję bardzo różne decyzje, a jestem typem z cyklu, że jak coś sobie postanowię, to tak ma być. Dlatego kiedy ktoś mi powie coś przykrego, ja prawdopodobnie postanowię sobie w tym momencie coś, co będzie bardzo złe i co potem może być troszeczkę ciężko odkręcić. Właśnie przez sytuację i powiedzenie gdzieś za dużej ilości słów, które mogą za bardzo kogoś dotknąć. Byłam bliska temu, żeby zebrać pół rodziny i wrócić do Polski, mieszkać w kamieniu. No nie wygląda to zachęcająco. Dostałam w prezencie kamień. Jeżeli coś robimy i ktoś, kogo nie znamy, to skrytykuje, to może się nam zrobić owszem przykro, może nawet się nam zrobić pięć bardzo przykro, ale i tak uważam, że najgorsze jest bycie ranionym i słyszenie smutnych rzeczy od osób, które są dla nas bliskie i które są dla nas ważne i których zdanie naprawdę może bardzo wpłynąć na nasze życie, a wręcz diametralnie je zmienić. Więc teraz zastanów się, dla kogo jesteś ważny, kto jest ważny dla ciebie i co mówisz tym ludziom i co oni mówią tobie. Jeżeli ktoś, kto jest dla ciebie ważny, jest osobą, która często cię rani, to porozmawiaj z nią, <laughs> może akurat coś się zmieni, zacznie bardziej myśleć o tobie, o twoich uczuciach, albo po prostu się w to wczuje i przestanie robić to, co robi, a wasza znajomość znowu będzie piękna, kolorowa i w tęczy. Ale ta ważniejsza rzecz. Zastanów się nad tym, czy nie ranisz ludzi. Nie mówię, że ja tego nie robię, bo wiem, że było parę osób, w szczególności jedna, którą zraniłam tak bardzo, że to mogło skończyć się bardzo, bardzo, bardzo źle. Chociaż ja chyba nigdy w życiu nie zrobiłam czegoś w stylu hehe, a powiem mu coś, na pewno go to zaboli. Bo jeżeli ty tak robisz, to idź się leczyć. I wiem, że ludzie, którzy najeżdżają na innych ludzi, są paradoksalnie zazwyczaj tymi najbardziej popularnymi i <laughs> lubianymi ludźmi, ale to, co robią, jest złe i tak się robić nie powinno, bo możesz w ten sposób kogoś zabić. Nie niszczmy ludzi. Każdy z nas ma w sobie coś, co może sprawić, że zmieni świat. Ale nie zrobi tego, jeżeli wcześniej ludzie będą go walić wszystkim, wszędzie, bo wtedy będzie chciał uciec i nie zrobi nic, a mógłby zrobić bardzo dużo. I jeżeli ty jesteś osobą, która jest często raniona, zacznij rozmawiać z ludźmi, otwierać się bardziej na innych ludzi i postaraj się też zrozumieć sytuację ludzi, którzy cię ranią, bo oni mogą to robić niechcący i bardzo często w takiej sytuacji nie bez przyczyny, to problem może być u nich, a nie u ciebie i w tym momencie powinieneś się dowiedzieć, co jest u nich nie tak, wczuć się w ich sytuację i spróbować im pomóc. Wtedy przestaną cię ranić, a życie znów stanie się piękne. A jeżeli nigdy nie było piękne, to zawsze może się takie stać. A więc podsumowując, zacznijmy częściej i świadomiej używać tego i przede wszystkim tego. Jedno i drugie często się przydaje. Nieważne, czy to ty ranisz, czy jesteś raniony. O ile to możliwe, przestańmy ranić ludzi, bo w zasadzie to po co mówić komuś przykre rzeczy? Przecież wszyscy jesteśmy piękni i wyjątkowi. Dzięki za teraz i do następnego!